W sumie to mam takie mocno hawajskie, wakacyjne, myślę, można powiedzieć, ubranie. Ale tak naprawdę dla większości z młodzieży wakacje się już skończyły. Oczywiście nie dla mnie. Ja należę do tej grupy społecznej, która raz, że pracuje, a drugi raz, jeżeli chodzi o wakacje między rokami akademickimi, no to wiecie, że studenci mają 3 miesiące wakacji. No chyba że są poprawki. W każdym razie, skoro zaczęliśmy już tę szkołę, to za każdym razem, gdy zaczyna się nowy etap, nowa klasa, wiecie, coś jak nowy rok, nowa ja, to tym razem nowa klasa, nowa ja. Cześć, jestem Patryk i dzisiaj przygotowałem dla Was 4 propozycje. Właściwie to dwie, bo mamy dwa modele plecaków od firmy Nike, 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 jak kto woli. Mówcie jak chcecie, wersji jest naprawdę kilkanaście. Ja będę używał nomenklatury Nike. Albo Nike. Nike. Zresztą sami zobaczycie. W każdym razie dzisiaj najwięcej dowiecie się na temat plecaka Nike Elemental. I jest to wersja jesień 2019. Mój ulubiony. Produkty, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, to plecaki firmy Nike z najnowszej jesiennej kolekcji. Są to plecaki Elemental o pojemności 25 litrów. Produkty występują w trzech wersjach kolorystycznych: morskim, szarym oraz czarnym. Komora główna plecaka jest zapinana na zamek dwukierunkowy, tak samo jak komora przednia. Oprócz tego otrzymujemy również dwie przednie kieszonki i dwie boczne. Plecak posiada wyściełane paski ramieniowe oraz usztywniane plecy. Jest świetnym rozwiązaniem na plecak dla naszego dziecka do szkoły. Plecak to w dzisiejszych czasach, w czasach, gdy szkoła naprawdę jest wyzwaniem dla każdego dziecka, jest ważną i istotną rzeczą. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj dzieci wychodzą rano z domu i nie ma ich przez większą część dnia. Więc przydałoby się spakować tam wszystkie książki i zeszyty, rzecz jasna, piórnik, oczywiste, to tam musi być, ale oprócz tego i coś do picia, i coś do zjedzenia, i żeby bezpiecznie portfel schować. No i też ważne jest, żeby jednak materiały, z których to wszystko jest wykonane, były fajnej jakości, żebyśmy po 2 czy 3 miesiącach właśnie targania przez nasze dziecko tak ciężkich tornistrów, plecaków, nie musieli kupować nowego. Istotną rzeczą dla dzieci jest też firma, z której ten plecak jest. Ja wiem, że tak jest. Sam tak miałem, mam teraz młodszego brata i wiem, że tak jest. A myślę, że firma Nike Jest firmą, której żadne dziecko by się nie powstydziło. Oczywiście mogłoby wybrzydzać, ale powiedzmy sobie szczerze, jest to firma, której buty, ciuchy, plecaki, wszystko noszą ludzie na całym świecie i jest to jedna z najpopularniejszych marek na świecie. Jeżeli chodzi o ten plecak Elemental w wersji jesień 2019, mamy trzy kolory. To jest mój ulubiony kolor morski. Oprócz tego mamy również szary i czarny. Fajnie wyglądają te pozostałe kolory, jednak ja lubię, gdy coś się wyróżnia. Ten morski to nie jest granat. Niektórzy, widziałem właśnie na stronach internetowych, lubią opisać to jako plecak granatowy. Nic z tych rzeczy. Granatowe to są moje kwiatki, a może tak, kwiatki. Jest to oryginalny kolor. Fajny napis, duże logo Nike, które widać z daleka. Ma dużo przegródek. Zaraz pewnie zobaczycie, jak próbowałem się zapakować. Moje książki, z których korzystam na co dzień, próbowałem zmieścić i o dziwo bardzo dużo miejsca jeszcze tam zostało. Wygoda noszenia na plecach też jak najbardziej ok. Mamy tutaj wzmacniane plecy, mamy tutaj dużo kieszonek, mamy boczne kieszonki, do których możemy sobie wsadzić na przykład jakiś napój czy coś drobnego tam wrzucić, więc jest w czym wybierać. Oprócz plecaka Elemental mamy jeszcze plecak Academy. Jest to plecak nieco większy, również wzmacniane plecy. Mamy tutaj takie małe logo, wywietrzniki na samym dole. Widzicie to teraz też na zdjęciach. Tutaj mamy większe przegródki. To jest plecak, który bardziej mógłby się przydać osobom trenującym jakiś sport, na przykład piłkę nożną. Firma Nike, piłka nożna to są raczej dwie rzeczy, które idą ze sobą w parze. Jest on trochę większy i uważam, że dla takich dzieci szkolnych mógłby być za duży i zbędny, a tych przegródek, tych kieszonek jest mniej. Tutaj w plecaku Elemental jak najbardziej możemy sobie wszystko rozdzielić. Tu damy na przykład śniadanie, tu damy piórnik, tam książki, a tu zeszyty, bo są dwie duże przegródki. Jest to fajnie rozwiązane. Academy dla sportowców jak najbardziej, ale oba te modele są wykonane z bardzo dobrej jakości materiałów, a myślę, że na tym powinniśmy się po prostu skupić. Cena na dziś to 90 zł. 90 zł zarówno za model Academy, jak i za model Elemental w każdym kolorze około 90 zł. To jest cena, która oczywiście cały czas się waha, ale powinniście w granicach tej kwoty zakupić jeden z tych plecaków, jeżeli bylibyście oczywiście zainteresowani. W opisie odcinka znajdziecie link do strony, gdzie możecie to zrobić. Ja się już z Wami żegnam ten wtorek. Mam nadzieję, że fajny plecak do szkoły sprawia, że do tej szkoły chce się Wam chodzić. Albo do pracy, albo na trening. Ja na uczelnię również potrzebuję fajny plecak i z takiego fajnego plecaka korzystam. Żegnam i widzimy się jutro.